Latami, które to sprawy bezpośrednio dotyczyły lub miały wpływ na działalność orzeczniczą Trybunału. W poprzednich latach, jak Państwo wiecie, panował zwyczaj kumulowania przez sędziów urlopów wypoczynkowych, a następnie wypłacania ekwiwalentów pieniężnych. Nie dotyczyło to oczywiście wszystkich sędziów i tu chciałabym powiedzieć, że pani sędzia profesor Ewa Łętowska na własną prośbę przez niemal pół roku przed zakończeniem kadencji korzystała z urlopu wypoczynkowego. Zwróciła się do prezesa o udzielenie takiego urlopu, aby nie korzystać z ekwiwalentu. Tutaj były to ekwiwalenty, no najwyższy ekwiwalent został wypłacony w wysokości stu tysięcy złotych dla jednego z sędziów, który odchodził w roku dwa tysiące siedemnastym. Przewidywano ekwiwalent, przewidziano w budżecie ekwiwalent w wysokości stu osiemdziesięciu tysięcy złotych. W tym stanie rzeczy konieczne okazało się udzielenie sędziom zaległych urlopów wypoczynkowych. To oczywiście wynika zarówno z pewnych zasad i reguł postępowania, ale też wynika z kodeksu pracy, że nie można się zrzec urlopu, a urlopy powinny być wykorzystywane w określonych sekwencjach czasowych i w związku z powyższym i w związku...
Proszę nie zabierać głosu bez udzielenia. Zwracam uwagę pani poseł Gasiuk-Pihowicz, by nie zabierała głosu bez upoważnienia. Pani prezes, proszę kontynuować.
Panie przewodniczący, ad vocem chciałabym.
Dobrze, ja tylko...
Nie ma żaden ad vocem, proszę podporządkować się, pani poseł. Jest posiedzenie komisji, w tej chwili udzieliłem głosu pani pierwszej prezes Trybunału Konstytucyjnego i będzie, będzie czas na dyskusję. Wnioski formalne po zakończeniu wypowiedzi. Proszę o spokój. Proszę panią nie, o niezabieranie głosu bez upoważnienia. I, i proszę nie przeszkadzać. Pani poseł, jeżeli pani nie zastosuje się do moich uwag i do przyjętego porządku obrad, wystąpię do marszałka Sejmu o wyciągnięcie konsekwencji dyscyplinarnych. Jeżeli to się jeszcze raz powtórzy, złożę taki wniosek do marszałka Sejmu. Proszę bardzo, pani prezes.
To nie prokurator.
Proszę Państwa, ja mam gorący apel do wszystkich Państwa, żeby nasza, żeby nasza dyskusja była dyskusją spokojną i merytoryczną.
Poza tematem. No to musi przestać krzyczeć pan Piotrowicz.
I bardzo Państwa, uprze- bardzo Państwa uprzejmie proszę, przepraszam, no krzyczeć nie mogę, mam problemy również z gardłem, proszę o szacunek. Ja naprawdę gotowa jestem odpowiadać na pytania. Ja na początku, czy mogę Państwa poprosić, Ja chciałabym powiedzieć tak, że sytuacja, przed chwilą mówiłam, że nakreślam pewne charakterystyczne tutaj zdarzenia, które miały wpływ na orzecznictwo. I jak przedstawię to w kolejnej sekwencji, mój wywód jest wywodem takim, który zawiera konsekwencje pewnych tez, to się pani poseł, jak państwo też posłowie zorientujecie się, że mówię o tym po to, żeby nakreślić pewną sytuację. Więc wracając do, do tego, konieczne, ponieważ były te urlopy, i one były średnio w wymiarze kilkudziesięciu dni, bo od stu